Feel this, feel this way forever. I'm sorry, Miss Jackson.
Hej, siemaneczko, witajcie z tej strony taksi Z R T. Słuchajcie, jest to szósta próba nagrania tego odcineczka, dlatego że słuchajcie, na początku mieliśmy błędy, później jakieś serwery i tak dalej. No i słuchajcie, są ze mną e, moi dwój, moi dwój, Boże, dwóch moich kumpli. Przywitajcie się, Dawidow i Piecu.
Cześć.
Cześć.
E, Hubon gdzieś tam może się pojawić w środku odcinka, ponieważ teraz wyszedł z Barym, jego psem. Dlaczego psa nazwał Bar? Akurat tego nie wiem, nie pytałem. Może lubi się z nim przepychać na bary. E, dobra, i generalnie dzisiaj e, już mam odblokowany meczyk, słuchajcie, e, rankingowy, ale zagramy sobie zwykłego, ponieważ jesteśmy we trójkę, dlatego też nie możemy grać e, większą ilością e, czempionów. Ja, słuchajcie, tutaj już biłem platynkę, teraz już e, dodali te, dodali te fajne, słuchajcie, e, odznaki jakby obramowania do, do postaci, że golda, słuchajcie, na przykład gold.
Ej no. Piecu Ferdynand.
E, tutaj jest, to jest platyna, tak? To co ja mam teraz.
Tak, każdy ma platynę u nas.
No, o, ten ma brąza akurat.
<laughs> I Silvera.
O, tutaj gościu ma silvera, także teraz można wbijać, słuchajcie, na, na każdym czempionie, nie musicie grać nawet rankedów chyba nimi, tak?
No.
Muszą być odblokowane bodajże.
A, no to chyba...
Żeby podbijać tą rangę, chyba...
Rankedy muszą być
Chyba do, do Golda.
A, czyli po prostu trzeba odblokować...
Do Golda wbijasz samym levelem chyba.
Aha, okej.
A od Golda w górę już tego, czyli jak ja mam na przykład diament, to na tym. Na właśnie rankingowych.
Okay. Dobra. No i generalnie, słuchajcie, w ten sposób można bardzo, ale to bardzo fajnie pobawić się. I nareszcie, słuchajcie, gra już jakby stawia przed nami jakieś wymogi, czyli musimy, załóżmy, wygrać tyle meczy, tak, żeby wbić to i to. E, według mnie to jest spoko sprawa. Mm, hmm, hmm. Dobra, niech będzie kradzież życia. E, dobra, mamy tak, e, mamy dwóch healerów. Ja jestem takim pseudotankiem, Piecu jest takim tankiem. E, no i mamy, kurczę, bomb... A, czyli jesteśmy bez damage'a oprócz mnie. No, <laughs> nie mamy flankera? Świetnie. No, czyli generalnie będzie bardzo ciężki meczyk, nie wiem.
No Bomb King nie ma damage'a. Znaczy no jak ma brąz, to raczej nie będzie ogarniał, ale on ma damage dobry. Jednym magazynkiem robi sześć ka.
Dlaczego ja pobiegłem taką okrężną drogą?
Nie wiem.
Nieważne. Ja, ja jestem przyzwyczajony, że jestem z prawej strony.
Lewo.
Ja tu nie wiem do kogo strzelać.
Na górze jest y, ten. Drogo.
No kurde, z góry mnie tutaj. No oni mają flankerów, oni nas walą z każdej strony, my nic nie możemy zrobić nawet. Jak mnie jakiś healer gówniany zabija, Boże, to jest straszne. No dobra, przejmujemy, no to przejmujcie jak, jak takie kozaki z was.
Aha. Plecy.
Ja przyjąłem pięćdziesiąt sześć procent, ale tylko tyle mogę.
Ej, ten, ten on... Znaczy ten, Drogos ma chyba na rozbijanie tarcz, nie?
O! Przecież!
Tak.
No właśnie.
<clears throat> Wy też mogliście wziąć.
Ja im robię plecy, bo już...
A i tank mnie atakuje najgorzej. Ten Androx ma mało jakby to.
Dobra, ale zabiłem tą, co ich leczy. Dawajcie teraz. Żeby ten Drogos nie ogarnął, że ja tu jestem, to by było jeszcze super. No ale może ogarnął dlatego, że mu zabrałem ponad pół H P, nieważne. Oj, będzie ciężko, słuchajcie. To jest jeden z tych cięższych meczyków, bo nie mamy właśnie flankera, kogoś z damage'em, który by...
Tomki może flankować, ale...
Jest, dobra, And- Androxus nie żyje.
Się ogarnąć pobiwam się.
Chodzę do środka.
Tam lowa jakby to. Nice. Leży ich tank. <laughs> Tutaj ulta na niego.
Użyłem ulta tylko na nią? Serio? Bo myślałem, że to Makoła ma więcej. Dobra, nieważne.
Plecy, plecy, tank. Zalowuje. Nice.
Dobra, mamy go. Ando Androxus jest po lewej.
Urany. Okoła na górze. Okoła multa.
Zresztą coś się nim przejmuje, walić go.
Chyba i po to on się to przejął.
No!
Właśnie.
<laughs> Trafił we mnie bydlak śmierdziel Goliat cwaniak. E, dobra, zrobimy tak i tak. Już do was lecę, już do was lecę, tylko przeżyjcie.
Hmm.
No słuchajcie, powiem wam szczerze, że jest bardzo wyrównana gra.
Próbuję.
E, ale, ale tak, jak już uda nam się zabić jednego tanka, to i drugi od razu pada i to jest spoko.
Dobra, mam dwa heale. Ja mam ulta jak coś.
No uważajcie, e, teraz wyszedł też ostatnio nowy champion. Macie okazję nawet go zobaczyć w przeciwnym teamie, znaczy w naszym, przepraszam.
Maldamba. U nas też jest. No, no, no.
Event będzie niedługo na darmowych czempionów jakby to.
No teraz jest, ten weekend jest, są darmowi czempioni dla każdego.
No.
Żeby coś zabrać, znaczy zagrać, jak nie ma.
Tą, tą healerkę, zabić tą healerkę. Jest, leży.
Leży. No i
Ha! Makoła poleciał tam. <laughs> Dobra, ej, mam ulta załadowanego, akurat na teraz, na początek nasz. Dobra, elegancja. A jak tam wasze, jak tam wasze anteny, ulty?
Elegancja Francja.
O, Dawidow ma, widzę. Piecu znaczy się.
Ja też będę miał niedługo.
Dawidow siedemdziesiąt, okej, spoko jest. Dobra. E, generalnie powiem wam szczerze, graliśmy już kilka rankedów. Nie jest na razie jakoś super trudno, ale widać, że już tam, słuchajcie, ludzie nawet myślą, <laughs> co, co za tym idzie, jest troszeczkę trudniej, ale jest spoko.
Zależy od teamu.
No.
Jak trafisz przeciwno ogarnięty, to ten, a jak masz dwu, znaczy dwa teamy ogarnięte, no to wtedy jest trudno.
Ale wtedy jest spoko, przynajmniej jest zacięta walka, tak? Ja czasami trafiałem na mecze, że kończyliśmy to w pięć minut czy cztery, bo nie wiedzieli, że się punkt
No.
No, a zagraję dzisiaj dwa może rankingowe.
przyjmuje. Tylko skakali tam na dół, żeby się ten poprzewracać.
No ale był dzisiaj taki, jak graliśmy normala.
No, pięć minut.
W sześć minut i dwie sekundy wygraliśmy.
No. Zabiłem im flankera, nie? Gorzej. Tank po prawej.
Dobra, zaraz odpalam ulta, zaraz odpalam ulta. To zasłoń mnie, zasłoń mnie najpierw.
Lepiej masz taksi.
Nie mam tego, nie mam...
Po prawej, taksi po prawej twojej.
No tu.
Paliłem ultę.
Co? Jak on mnie trafił?
Dobra, malowa jakby to ten tank. Bijcie go, bijcie go. Nice. Po prawej Makoa, uważaj, przyciąga kogoś.
Dobra, dobra.
Makoa odpalił ultę jakby to.
Odpalił się, dobra.
Ale odpalił tylko, żeby uciec, nie żeby przeżyć.
<laughs> No to głupi jest trochę.
Mnie, mnie zabił, no i dobrze. Bo ja go zabiłem tam.
Taki bait.
No. Zero czyżby szybka wygrana, a już nie będzie rekordu niestety.
No już nie będzie. sześć minut minęło.
Tak. No.
Plecy robią mi... Halo, pomoc! O, ale mnie chwycił! Ale! Cwaniarek! Cwaniaczek, kurczę, bydlak śmierdziel. Dawajcie ich tam. Już do was lecę.
Drogos na górze.
Ale słuchajcie, widziałem, że ostatnio, ostatnio pomniejszyła się liczba łapek w, w górę, słuchajcie, na moich, pod moimi filmikami. Ja proszę, słuchajcie, żebyście coś z tym zrobili. Dobra, już za nim idę.
Rodwing.
Widzę cię, cwaniaku.
Tank malowa.
Dobra, jest martwy.
Nie. Makoa mnie przyciągnął najgorzej.
Najgorzej czy najlepiej?
No właśnie najgorzej.
<laughs> Odpaliłem na niego ulta.
<laughs> Haha, widziałem. Ale ładnie, żeś go skontrował.
No wiem.
Spoko kontra to jest.
Już mam cztery K H P. <laughs> Taki trochę bait to był na niego. Żeby zmarnował ulta.
No.
Tank jest tam obok tego, za, za nami, no właśnie tam, Dawid.
Ja go biję. Pchajcie tam, bo bez tanka oni dużo nie zrobią.
No właśnie no. Aha, ten Drogos chyba nawet nie ogarnia, że może się utrzymać w powietrzu.
Hmm. I bije z ich flankerem i tankiem. Dobra, to uważaj, za plecy macie tanka.
Dobra, to ja w następnym sobie zagram Drogosem.
O, już miałem ulta odpalać, kurde no. Dobra, nieważne, biorę niszczyciela, tak.
Ej, ja tu sam jestem? No tak, jestem sam. Tylko z Maldambą.
Dobra, mam pięćdziesiąt sekund, słuchajcie, ja mam ulti, to odpalać, no odpalać w sumie teraz, bo mamy trzy do zera, tak, więc
No, ja też odpalę teraz. Mam ulta na hela jakby to zaraz.
już do was idę.
O, ten jak karo. Ja też już lecę. Nie leży, pięknie. Wbijajcie na się tutaj.
Dobra, chodźcie tam szybko.
Góra, góra ten jest.
Wbijaj taksi na ulcie tutaj.
Dobra, nice.
Ej, nice, palę jeszcze ulti, no i G G.
No! Nie zdążyłem nawet odpalić, było easy.
siedem minut ma.
Dobra, oni tam spamują. Finally it's over. Dobra, najsik. Jak tam wyniki? Uff, mogło być lepiej.
<laughs> Odbiłem tylko pięćdziesiąt sześć tysięcy.
No ja tylko trzydzieści.
<laughs> Ja nawet nie musiałem więcej.
Dobra, dawajcie. E, gramy da... E, kto ma... A, Dawciu, no tak.
Może zagramy tego, może zagramy ładunek, co? To jest na ten normalny.
Nie, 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 bez sensu.
Nie. Normalne, tylko że ja zagram Drogozem, a ty dawcie zagraj tym. Albo taksi mi zagra Fernandem.
Ferna Fernandingen? Dobra.
No bo ty ogar- bo ten, bo Dawid ogarnia Ink. Ja bym sobie zagrał z Drogozem, bo sobie ogarnąłem na niego rozwalanie tarcz.
E, ranga platyna. Ranking. O! Jezu, ile osób tu ma diament. Wszyscy. Ale co i...
Maldamba już coś ma diamenta.
Aha, gościu ma pięć wygranych, zero przegranych i jest w top sto. No spoko.
No. Drugi jest na serwerze. A czemu gościu ma sześć zero i jest gorszy od niego? <laughs>
Nie wiem. Może po statystykach to też leci.
No.
Nie wiem, jestem ciekawy, który ja jestem, ale w sumie nie wiem. Ja bym wolał Rukusem jeszcze popyknąć, nie?
To graj.
Rukus jest strasznie...
No nie wiem.
Chociaż nie, dobra, zagram Fernandem, no. Niech wam będzie. Good for you, guys.
Ale w czym ty grasz? Bo ja mogę zagrać Bomb Kingiem albo Drogozem.
Dawajcie, no.
No draj, draj drogozem, draj drogozem.
Albo dobra, no.
Dawajcie, bo tu nie mogę się przesunąć.
To weź Ying.
No niekoniecznie.
Co tu halo? Halo. Dobra. Dawać gejzordy, atakujemy tam pełną szparą.
A, mają tylko jednego tarczownika. I Drogos, dobra, to jest mój lepszy od tego Drogoza u nich.
Yy, ale poczekaj, bo tak, oni mają Makoę.
I to wszystko, i heala.
Pip będzie tylko ultem rzucał.
Powodzenia.
Nie no, heale mają dwa akurat, tak? Drogos... Nie no, będzie ciężki meczyk.
Pip.
Wydaje mi się. Zaraz się przekonamy.
Tak jak poprzedniej widzę.
Mm. Dobra, będziecie mnie leczyć, no. Hop, hop.
Będziecie czy będziesz?
A, okej, dobra, widzę.
To ten jest healerem.
Maldamba tylko. Aha, no nie. O, to będzie kiepski meczyk w sumie.
Czemu?
No, z takim healerem.
No.
Oni nie mają w ogóle. Oni mają pipa, ale on leci tylko tysiąc granatem.
No też mają Maldambę, jakbyś nie wiedział.
Aha, mają.
No właśnie.
A no tak. Mają dwóch w sumie.
Pip tak gówno leczy. On nie wiem ile leczy.
No mogłem tego nie brać nawet. Ale dobra, już trudno.
<laughs> Jestem smokiem, jeżdżę na koniu. Tak.
I nie mam skrzydła, mam skrzydła, ale ich nie używam.
<laughs> Nie mam skrzydeł, użyłam jetpacka. Jetpacka.
Woda.
Jetpacka. Najpierw jest Maldamba.
Okej, ja ich tam potraktuję moją ślinką.
Okej.
Ole dim!
Dobra, rozbiłem tam kogoś.
Chowaj się tak, ja raz ci potkę rzucam. Potka rzucona.
Dawaj, dawaj, dobra, dzięki.
Dostałem stuna. Leci potka na was na środek.
Dobra, dobra, ja cały czas was bronię na środku.
Ja tam cały czas strzelam.
No, nie miałem szans się tu wyjść, nie? I to mówię, że mamy problemy, nie? Takie trochę średnio. Idę na ich Maldambę.
Ty no, ale jakoś...
Ja dajemy radę z dobrym killerem, nie? Takim jak Dawido w Z R T.
Um, drabina Z R T.
Chodźcie, bo im wózka nie prowadzi ze mną.
Hm. Tam dostaję stuna. Ja już praktycznie mam ulta.
No.
Następny sobie kupię to na ulta.
Jumpy.
Ten co w plecy.
Ten Drogoz to jest fajna bardzo postać, ale...
O!
Jakby nie miała buga z salwą, nie?
No.
No nie, no halo.
Taksi, nie umieraj. To pchaj wózek, a nie się tam pchasz do tyłu.
No ja byłem przy wózku teraz.
No, rzeczywiście.
No, no kurczę, no kurczę rzeczywiście. Dobra, już lecę do was. Pyc, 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 jestem obok was, obok
Dobra, double kill, taki troszeczkę ofensywny.
Wildimir Putan.
was. LOL!
Uwaga, już leci, leci pota.
<laughs>
No nie, drogo się na takiego nastawił.
Uważaj, ulta się odpalił.
Kurczę, już mnie minął, myślałem, że cię poleci za mną, ja nie mogę. Wzięliście to?
Ta.
Tylko jak on, kurczę, szkoda, że na kilkami nie miałem, jak on to zrobił, ja pierdzielę. To by było dobre, już do was lecę z powrotem.
No, dopchamy to jeszcze.
Dawać, dawać, tam pchajcie. Kurczę, cofa nas.
No, na pewno jak zginąłem. Fokusowali się wszyscy na mnie. Jak coś to mam ulta, więc...
Wjeżdżaj w tanka ich.
O!
Jak wybity dostał, nie?
Z- Skoszony.
A Drogos mi, Drogos mi zrobił plecy najgorzej.
Ten użyć.
No co?
Aha.
<laughs> Gdzie mnie gościu wyrzucił, nie?
<laughs> Widziałem to!
Latające kurczaki. A ja ci mogę odrzucić ich.
Bijcie, bo maloła.
No,
No nie!
Tak, też dostałem. Makoła maloła strasznego. Dobijcie go.
dawajcie, nie odsuwajcie się tak od wózka, durnie!
Wiem, jestem. Tam loła strasznego.
Dobra, jestem, jestem przy...
No nie, no dostałem od tego Drogoza i...
Leci potion. Nice, nice, nice.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Come on, pcham. Jeszcze pip, maloła, pip, maloła.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Leży, leży, nice,
Jest!
Jest, pięknie.
pięknie. Na farcie leciałem.
Jaki fart teraz, nie? Gościu!
Dobra, cztery osoby mają ulta. Pięknie.
E, najsik. Dobra. No, no, no.
Czego dwa są użyteczne dla każdego. Nie no, w sumie trzy.
W sumie co?
Cassie. Cassie ujawnia tego, y, przeciwników. Ja mam ulta na atak i Rufus też na atak, więc...
No.
No ale ja jeszcze mam.
No ale ty masz ulta tylko dla siebie.
No, każdy chyba ma ulta tylko dla siebie, nie?
No, no w sensie na przykład ja, jak ja wystrzelę tego w tanka, no to się przyda każdemu, nie?
<laughs> Każdy ulta ma tylko dla siebie, wiesz.
Twój ult? No, a tak tylko ult się nie przyda ka ka każdemu?
No mój ult. No nie, bo zwykle ginie i tak się po użyciu jego, chyba że masz tam przeciwników, którzy cię...
No. Drogos też się ginie, jak ten używa ulta.
No ale przy, przy ten, przy, chwilę przytrzymam jeszcze, nie dłużej.
Ja, no chodzi o to, że bardziej użyteczny jest mój niż taksiego, no. Bo ja mogę na przykład rozbić atakera czy cokolwiek, który jest akurat na punkcie, nie?
No, na tej zasadzie.
No.
A tak się mu nie zwiększy się damage, tylko H P. Na górze tam masz tego. Na lewo i na tył.
Bomb Kinga. Plecy, Makoła nam robi plecy, nie? Najgorzej.
Dobra, jak tank leży.
Drogos tu jest po lewej.
Nie, shit.
Fuck.
Drogos praktycznie leży.
Dostałem od Drogoza. Drogos malował u nich.
Widzę.
A to...
Bijcie tego Gejzorda tutaj, co mi lata.
No bije, no. Tylko że on tak skak- skacze. No szkini w końcu.
Żeby drugie cztery zero?
Ja się cofnę na chwilę, muszę się przyleczyć trochę.
Leci heal tam na środek.
Dobra, ja ich tam obiłem.
O!
A.
No nie, dostałem stuna. No nie, kurde.
Makoła się odpalił.
Widzę, widzę.
Tam strasznego loła.
Szybko, no!
Aha, ten się odpalił.
Wcisnąłem ulti, nie? Ale miałem stuna wcześniej, ja pierdzielę.
No to jest denerwujące, jak masz stuna.
Ta, dobra.
Ja, ja was czekam, bo mam lo... ja jestem sam tutaj, czekaj pies.
Ej, kurczę, bo oni nam to przejmą teraz.
A, on to musi tam wbijać, tak?
Dawaj, wbijaj szybko, szybko.
No nie mogę, nie mam, nie mam... Pies, co ty zrobiłeś?
No to używałem ulta akurat.
E, no.
Ja pierdzielę, dobra, ale i tak tego nie dopchają, bo mamy dobrą łatkę ten.
O!
No.
Aha, przyszedłem, dostałem ulta. E, w ogóle ten, ten drugo...
No co, jak on tak szybko to ładuje?
No, Drogos ma co chwilę ulta.
No widziałem to.
No bo on to kupił na dopalacz morale.
No tak, ale tylko jeden.
Ale wszystko na skrócenie dał, tak?
Ja mam dwa. A on dopiero sześć procent jeszcze.
Nie, piętnaście procent to, to on ma co chwilę, przecież... Ej!
Nie, on dwa razy użył tego ulta chyba, albo trzy.
Nie no spoko, ja za jedną salwę dostaję praktycznie dwadzieścia procent ulta, nie?
Aha, gościu mnie wybił.
No. Akurat dostałem stuna, kiedy się skończyłem być niewidzialny.
Kiedy się skończyłem być niewidzialny.
No, dokładnie tak. Ja mam ulta jakby to zaraz użyję, żeby go gonić. O, bo jednak nie, bo nikogo nie ma. Ma kołę bicie. Bij go piecu, bij go piecu.
No, mm, Loła miałem.
No.
Dobra, leży, leży. Aha, odpalam ulta, żeby ich odgonić. Aha, nie trafiłem nikogo, najgorzej.
No dobrze. Ten uczuć.
Aha, pff.
Umrzyj! Umrzyj! Przeżył!
Rip. Mówiłem, że nie mamy tego. Gdyby pies to tego ulta nie odpalał i byś był środek.
Dobra, ja teraz mam ulta.
No ja mam dwadzieścia procent, nie dopiero.
Odpalę się na drogę. A no bo nie, bo droga zużył na końcu ulta, także.
Celuj cały czas albo w Makoę, albo w tego, albo w bombowego.
No, bombowego chyba od razu rozjadę.
U nich Drogos ma czternaście serii, u nas dwa.
Nie ma kto. Hm.
No bo ja dopiero zginąłem, on dwanaście do sześciu.
Dobra, dawajcie.
Ja osiem pięć.
Um, pięć do czterech. W sumie z tego będzie szybciej tutaj. Chyba.
Stay here. Na pewno.
Tak, zaraz sprawdzimy tą szybkość.
No, było szybciej troszeczkę, sekundę.
No. Aha.
Dobra, bombowy nie żyje.
No!
<laughs> Jak ty śmiesznie uciekasz, ty?
Fira rzucił.
Pip jest w oknie.
Wiem, widzę.
Dostał?
Ja mam loła strasznego, zaraz padnę.
Ma koła, zaraz padnie.
Mokosie nam jest to dobrze, pies, dzięki.
No zasłoń mnie!
No nie mam teraz... Fuck!
Fuck, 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 fuck.
Drogos na plecach, Drogos na górze po prawej.
Dobra, żyję, żyję. Dobrze, dobrze. Tam nasz Rukus teraz przycisnął ładnie.
No.
Dobra, dziewięćdziesiąt.
Zaraz ich nie rób, zaraz ich będzie miał ulta.
Nice.
Dobra, nieważne.
Jest!
Ja mam ulta zaraz też.
Dobra, ja mam tysiąc H P, ja się cofam.
Ja mam też tysiąc.
Masz, chodźcie tu do kałuży.
O, dzięki, dzięki.
Jak masz tą salwę, to musisz trzymać ten przycisk i się wtedy nie buguje. Do strzelania przycisk oczywiście, nie pół.
Okej.
Teraz odpalam.
A, pff, jak mnie wyrzucił, nie? Dragon się odpala.
Mówiłem, że ma ulta, ma ulta.
O!
Ale zginął, zginął już.
Nic nie mogłem zrobić, jak byłem przy tym, nie?
Wiem, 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 spokojnie.
Dobra, już do was lecę. Trzy do dwóch, kurczę, bo to będzie decydujące teraz.
Ja multa jakby co.
Dawać, dawać, dawać.
No nie, decydujący będzie następny, jak tego nie wygramy.
No.
No mówię o następnym, tak?
Ja, ja zaraz ich odgonię moim ultem, tylko że ich dobijcie, żeby ich dużo było, nie?
A? Dobrego cela ma typ.
Tam, tam tylko drogo jest. Na górze droga jest za tobą.
Dobra, czekaj.
To ubiłem strasznie. No leży.
A ja padł, ale ja mam loa, czekaj, tylko się tam leczę. Albo nie. <laughs> Zostałem na mordę od wątki. Czekaj. Mam ulta, jak będzie potrzebny. Teraz.
Właśnie też zaraz ich, zaraz ich odpalę, żeby uciekli. To na koniec najlepiej.
Zaraz ich odpalę.
No odpalę ich i wiesz o co chodzi, żeby uciekli.
Rukus też ma ulta, nice. To się przyda.
A, fajnie.
pięćset H P, pięćset H P! Nie!
Jak ty uciekasz ty?
Jest!
Pies tam się odpalił, widzę.
No! Co?
U kogo?
Jak on mnie zabił?
Na Wladimira.
Aha, w górze mnie została bomba.
Czekajcie. Aha, spoko, dobrze wiedzieć.
<clears throat> Ja tam zaraz lecę do trzymać.
Ej, ja mam ulta, nie? Z -z walić na tą?
Tak, na tą, na tą, kończymy już to.
Dobra, dobra.
Come on, come on, come on, ja już zaraz odpalę swoje, odpalam swojego.
Jak zdążę, to będzie jeszcze na tą.
Bijcie, bijcie ich teraz. Ja Makołą się zajmę, bo on zaraz leży. Leży Makoła, dobra, wbijajcie, wbijajcie. All in teraz. No nie, Boże.
Ich ma koła, odpalił na mnie ulta.
Dobrze, leży. Pięknie.
Jest!
Dobrze, nice!
dwa, cztery, dwa.
Pięknie! Ale tylko na chwilę, widzieliście? Opuścił i spuszowałem to do końca. Nice.
Ale to była piękna gra, to jest, to jest warte odcinka.
No, gierka była zarąbista. Uff, dobra, wyniki.
pięćdziesiąt k wyleczeń miałem prawie, więc...
Ja najwięcej damage'a.
Ładnie, ładnie.
A u nich czterdzieści...
sześćdziesiąt trzy ka.
Patrz, ja uleczyłem tyle samo, co oni we dwóch prawie. Patrzcie. czterdzieści k, oni pięćdziesiąt jeden.
No, ładnie, ładnie. No ale wiesz, no to jest Pip, on, on nie jest taki do leczenia, taki do leczenia, nie?
pięć k lecz... No ale...
On jest tylko, on
Dobra.
Tam...
jest supportem, ale takim na damage ustawiony.
E, Okej, trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, dziękujemy za odcinek, słuchajcie, dwadzieścia pięć minut dobrej gry i oby tak częściej. Trzymajcie się, pożegnajcie się chłopaki.
Cześć.
Dzięki za oglądanie.
Siemaneczko!
Siema. Elo.